Stopa procentowa, czyli stawka oprocentowania. Co to takiego? Jeśli jakaś osoba albo instytucja pożycza pieniądze, to musi za tą pożyczkę zapłacić. Ceny pożyczek wyraża się w procentach, czyli ile procent dodatkowo muszę oddać w ciągu 12 miesięcy ponad to, co pożyczyłem. Zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie. Jeśli bank pożycza mi powiedzmy 100 zł na 10% i umówmy się, że ja to oddaję jednorazowo pod koniec roku, to spłacam te 100 zł i jeszcze 10%, czyli 10 zł odsetek. Co by jednak było, gdyby stopa procentowa była wyższa, 20% powiedzmy. Wtedy znów oddaję pożyczone 100 zł i jeszcze 20% odsetek. Oddałem więcej, no bo stopa procentowa była wyższa. Rzeczywistość jest jednak trochę bardziej skomplikowana, dlatego że raty płacimy co miesiąc i odsetki są naliczane co miesiąc. Wygląda to zatem raczej w ten sposób. Pierwszy miesiąc, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11., aż do 12. Ale w tym przypadku zapłaciłem nieco mniej. Kredyt był tańszy.